Hello everyone, Flipinski, witam was w kolejnym odcinku z serii od A do Z. Dzisiaj gramy sobie Cassiopeią, a ze mną jest Implus
Cześć.
oraz Lelo.
Cześć.
No i tymczasem, em, no Cassiopeia, zaczynam z Doranem, pyk pyk pyk. Cassiopeia to był w ogóle mój main w drugim sezonie, kiedyś nią sporo tyrałem. Przez jakiś czas miałem na nią fazę, nie, bo wszystko ona niszczyła na midzie. Oczywiście była inna meta, nie, bla bla bla. No ale niestety tak po trzydziestu czterdziestu grach pod rząd Cassiopeią praktycznie znudziło mi się trochę. I, i, i od tej pory nią praktycznie w ogóle nie grałem. Ale tak generalnie postać strasznie tyra, cały czas nawala, robi fajny damage, D P S, no bo trucizna, nie? To jest, to jest ty-, typowa taka postać. Cały czas robi damage, cały czas jakaś trucizna, coś sobie walnie, jakieś W, cały czas może E, no bo wiadomo, zatrutego przeciwnika możemy spamować tym nieskończoność. I R. Lelo, please.
I... A Momo żyje? A, żyje.
Dobra.
Myślałem, że znowu... Myślałem, że znowu liwnął.
No i generalnie to tak, teraz y, kiedyś maksowało się E i to było świetne, ale teraz nie jestem tego pewien i na dodatek Liandry Torment jest genialnym itemem, który sobie zbudujemy na pewno, więc będę maksować to Q.
You found
To jest naprawdę bardzo fajne. No i tam jeszcze jakieś Relay na, na pewno będzie fajny, fajnie z tym współgra, plus... E, no Cassiopeia musi podejść, nie?
You're no fun.
Cały czas robić damage, a nie sieknąć combo i uciec. O, jestem na Cassio... O, jestem na Kassadina, więc... Więc masakra. Dobra, ale on będzie grał może jakoś głupio. Mogę go zapuszować, milion jest technik grania na Kassadina. Aha, fajnie, że przytankowałem te miniony, trochę głupio. Ale on ma bardzo dużo sustainu z drugiej strony.
Bo mnie nie ma mojego double topa.
Aha, no właśnie, tu nie ma double topa, przeciwnicy grają jakimiś gównianymi pikami. To jest kolejne podejście z serii nagrajmy od A do Z.
Succumb.
Niestety robię co mogę, ale... Ale no, przeciwników się nie wybiera. Chyba.
Jeszcze raz ten jełop mi zapinguje i idę stąd.
A może on się czuje dowódcą. W ogóle Cassiopeia ma tak przyjemną pasywkę.
Źle, źle trafił.
I'm listening.
Jego Q prawie nic nie bije na początku. A, ta, tam porusza się chłopak.
Nie żyję. Dziękuję. Kassadin na początku to, to wiadomo, no słaba postać w miarę, szczególnie jak się robi takie akcje i chce się bić z Cassiopeją. Więc ten koleś troszeczkę zwalił akcję. Ja tymczasem, ja wezmę sobie jeszcze tą jedną falę. Jolo. Nie boję się. Brać jeszcze jednej fa- fali.
As you wish.
Kassadin na pewno nie zabije mnie. Okej. sześć minionów do czternastu plus first blood. Okej, teraz mam hajs na item. Można na Cassio w ogóle złożyć jakiś tam kieliszek, nie kieliszek, kropelkę. Ja to lubię kropelkę. Ona ma, zobaczcie, mana cost pięćdziesiąt trzy, czterdzieści pięć, nie? To jest nic. Dlatego sobie to zazwyczaj składam. E, bła, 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 bła. Muszę teraz to znaleźć. Kropeleczko, powiedz przecie. Okej. Teraz będziemy spamować. To będzie git. Zaspamujemy tego typa na śmierć. I teraz czas na penetrację. Ona... Wystarczy Cassiopei jakaś penetracja. Bije po biliard. Dlatego ta maska Wojców jest git. I jakiś tam Relay Rabadon będzie fajny. Jest jakiś pomysł na build. Lelo w ogóle biedny Teemo na dwóch.
Mm.
Ale zabija, proszę bardzo, bo trochę agresywnie chłopaki grają.
No co mają robić chłopaki innego?
No.
Don't be coy.
Mm-hmm.
Dobra, trzeba go poobijać troszeczkę. Bo to Kassadin przed szóstym. Więc niech się buja, leszcz. W sumie to mógłbym maksować E na takiego Melka, jak jestem Cassiopeją.
I'll take care.
Mam dla was dobrą wiadomość, Nasus ma trzy staki.
O, taki dobry nasz.
No to... Bywało więcej pewnie w jego życiu.
The Łotop na pewno wyjdzie mu na zdrowie.
Nasusowym. No.
Feel my embrace.
No ten. Dobra, ja się nie mam co, czego bać. No bo generalnie to oni nie mają junglera, mają jakichś tam typów pochrzanionych. Mogę spokojnie sobie spamować skillami. Mam sporo potów. Nie wiem, co on będzie tutaj kombinował generalnie. A słabe to było. Bardzo słabe.
Feel my embrace.
Mogłem lepiej wymierzyć troszeczkę, ale okej. Okay. O, nuda na tego Kassadina.
Tell me everything.
Nie ma u mnie Nasusa.
Okej. To ja sobie postawię Teraz można go zabić.
As you wish.
On się teraz będzie bał. Proponowałbym go właśnie zabić najchętniej.
You're no fun.
O. A, zaharasujemy go.
Say please.
Jak tam trzydzieści pięć do siedemnastu. On dobrze tutaj gra, bo biega, unika, coś tam ładnie całkiem ten Kassadin próbuje tutaj grać.
I'm listening.
Okej, on ma full many, ale nie używa skill, to jest dla mnie trochę dziwne, ale okej. Teraz mógłby spokojnie, czy on czeka na jakieś combo, nie wiem.
Of course.
A, brakło ci trochę maleńki. No ale bywa. Dobra, teraz Kassadin będzie mógł mi zrobić małe, małe kuku.
Lol. Randa mnie chwali.
Tak? O, widzisz.
You found me beautiful.
Te typy w ogóle przy, w poprzedniej grze wyszły nam i dlatego nie mogłem wrzucić, nie? Bo mie-, mieli przerwę obiadową i musieli pójść na obiad, nie?
Hmm.
Bywa, wiecie jak to jest. W ogóle ty nie żyjesz. A, trzeba farmić Kassadina. Okej. Dobra, mykniemy sobie do bazy, albo... A, nie mam many niestety. Chociaż... Chociaż brakuje mi sześćdziesiąt pięć golda. Chciałem bardzo Hunting Guisa, ale...
Tell me everything.
Chociaż nie miałbym na poty też, to nie jest fajne. Polecimy sobie tak, będzie git. Szesna penetracja, duży movement speed, będę mógł go gonić lepiej. Dostaję jeszcze za Q, to jest bardzo fajne. dwadzieścia dwa i pół procent movement speeda, to jest mega fajne.
Don't be coy.
O, double kill, elegancko. W ogóle przeciwnicy mają same platyny, tam chyba jest jakiś jeden typ brąz, pewnie na topie.
Nie mają brąza.
Make me better.
A, no właśnie.
Silvera mają chyba jakiego.
A, i tak my ich rapimy. O fuck, wziąłem, wziąłem przez przypadek W, ale to nie będzie złe.
O, nie żyje. Sorry, Flipin.
A, no spoko, spoko.
pięćset golda mu oddam.
No mercy.
A.
Chociaż? Chociaż?
Chociaż, chociaż...
Nie no.
A, nie, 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 nie. Dobrze, dobrze, ale biegaj wokół wieży, on się zesrał, zobacz. To jest idiota.
I.
Jakbym miał stuna, to bym go zabił.
Jak widać. No. On tam trochę zgridował.
A nie miałem many na skilla.
Dobrze, dobrze. I teraz w sumie nie żałuję, że wziąłem W jeszcze tutaj na poziom wyżej.
Of course.
Okej, bo będziemy mogli to ładnie spuszować. Cassiopeia w ogóle zawsze jak... Ja, ja zagrałem e, ten... Kupiłem sobie Cassiopeię w momencie, gdy ja sobie grałem tam LeBlanc. Bo kiedyś e, tam LeBlanc mega dużo tyrałem. I wyskakuje mi taka Cassiopeia, zapuszuje mnie. Nie mogę nic zrobić, jeszcze bije mi po miliard. Nie tak, wtedy się zainteresowałem Cassiopeią.
Nie ma Dariusa.
As you wish.
Łob, łob.
Dobra, chcesz się bić ją? No dawaj.
A, Amumu.
Nie wiem, czy to była worth it dla niego.
No, Amumu, dawaj bandaż.
A ten Draven platyna jeden.
Dobrze, double kill. No.
Dobrze gra Dravenem, czy nie?
Trzeba pamiętać tylko...
Sound me.
No widzisz jak gra. zero trzy jeden.
A, no to ogarnięty Draven, czy nie?
Ogarnięta platyna.
No.
Może ma zły dzień. To
Don't
Może.
wtedy powiesz impuls.
worry.
Ma. Pewnie jak, pewnie jak ma zły dzień, to bierze sto czterdzieści na klatę.
Nie, moja wieża. What?
Każdy tak miewa.
Ja nie wiem.
You're no fun.
To ja w dupie biorę wieżę. Pieniążki muszą się zgadzać.
Dokładnie.
Oni zrobią smoka, ja zrobię wieżę i będą zadowoleni.
No i git.
A, zabierają mi wieżę.
Surrender to me.
Okej. Farmersko co gram na Kassadina. Trzeba go tyrać, bo Kassadin to wiadomo jedna z najbardziej popsutych postaci.
Has been destroyed.
Strasznie O P, więc postaram się go tutaj przydusić, żeby jak najmniej zrobił.
Um.
Myślę, że to w miarę sensowne. W sumie...
No mercy.
A, brakło mi jakiś Ignite może. No dobra. Swoją drogą. Draven mnie zultował tutaj.
Don't make me beg.
Okej. Nikt nic nie widział, nikt nic nie wie.
S S Bat.
Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie. Cassiopeia, yo.
Rychupeja.
I'm listening.
Rychupeja, Cassiopeia. Tyramy dalej. Maska. Można też iść w kieliszek, ale ja jakoś tak jestem przekonany do czegoś takiego. To się mega szybko stakuje. Barierka jest jak najbardziej w porządku, ona potrzebuje, ona bardzo dobrze wykorzystuje tą, tą tarczę z Serafin, coś tam, nie? To jest elegancko. E, czy mógłbym tego blue buffa? Czy masz item do jungli? Pozwoliłbyś? Dziękuję.
No weź tą farmę, Lucjan.
Okej. Idę na topa, Lelo, zgankować ci, bo idzie Kassadin. Niewidzialna się rób, niewidzialna się rób, albo uciekaj.
Albo uciekaj i rób się niewidzialny.
No, dwa w jednym, nie? Siema, maleńki.
Tego nie ma. Jeszcze z tym ci pomogę. Chyba że on ucieknie. Ech. No i tyle.
Mamy dwie trutki. O tak.
No, o w ogóle to jest piękne combo. Jednak lepsze chyba jest trochę maksowanie drugie E. Tego... Można też pierwsze właśnie E. Na... Jak się maksuje pierwsze E, to na drugim First Blood jest tak łatwy do zdobycia. Serio, to jest świetna technika. Kurde, trzynaście dwa. Albo easy win, albo jeszcze łatwiejszy win. Bo przed chwilą mieliśmy grę trzech na pięciu. No dobra.
Zoba- zobaczyli nasze niki, to wyszli.
O.
Don't be silly.
No i tak weszli do gry, ładują się, patrzą. O, to ten inkluz. Pójdzie na mida, to nas zniszczy, więc wyjdziemy.
Oczywiście. Dobra, ja mam w sumie na moją maseczkę superaśną. A czemu ty się tak nie cofasz? Nasos. Drogi Nasusie.
Nie ma staków.
Nie najwięcej.
Au.
No serio?
Głupi Kassadin.
Dobra. Chłopak tutaj ładnie zabił. Nasz super liver z poprzedniej gry. Pozdrowienia. Serdeczne. Dobra. Ja się tymczasem wracam po maskę.
Pozdrowienia, panie Liver.
Mhm.
Ja napisał tylko, że ma coś do jedzenia, ma ważną sprawę rodzinną.
Albo po prostu chciało mu się kupę.
Właśnie.
Też może być taka sytuacja.
A wy hejtujecie od razu. On nic złego nie zrobił.
Żołądek nie wybiera, nie?
No. No co? No w każdym razie e, teraz w sumie mógłbym pójść sobie jakiś Rabadon, Relica, Void Staff. Takie itemy byłyby fajne. Akurat trzy, nie? Raz, dwa, trzy. Idealny build. Jak dla mnie.
Hejtują zaraz tego biednego Luciana.
Mhm. Oj, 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 Lela. Boję się, że mogą ci zrobić kuku.
Wszyscy, wszyscy, wszyscy nie lubią Teemo.
No. Teemo, Global Taunt. Uhuhu. What the fuck, ten Ziggs jest na pewno dobrym supportem.
No.
A gdyby nie bariera, to by nie wyszło.
Mają Ziggsa?
No właśnie też się troszkę zdziwiłem jakiś czas temu.
A ten Draven co on chciał?
Właśnie nie wiem, czy oni są głupi, czy co.
I'm listening.
No trochę niepotrzebny impuls.
No. Miałem być agresywny.
W ogóle Cassiopeia jest też jednym z najszybszych, chyba najszybszy jungler w całej grze.
Coy.
Nie wiem, czy Karthus nie jest szybszy. Tylko wymaga, wiadomo, miliard many, nie?
To Troll Fiction, Cassiopeia w
Ale rzucam w...
Aha, ha, ha, ha.
dżungli.
Ale z nieskończonym E to masakra.
Surrender to me.
Okej, ja już tam biegnę do ciebie, Amumu.
Oni już zostali na low. Obiłem ich tyle, ile mogłem.
Amumu!
A, mumu, dwa na dziesięć.
Tell me.
Why?
Cześć, maleńka.
Bariera?
Ten biegnie w moją stronę może.
A, zabili mnie!
Hmm.
Ale zabiłem jednego i prawie drugiego i on tego ma. No, wyszło spoko. No, wszystko. Pogubiłem się, bo chciałem zabić dwóch naraz i nie wiedziałem. <laughs> A wiecie, pogubiłem się po prostu, no. Okej, teraz... A, jeszcze jest bardzo ważny item na Cassiopeia. Jest to Will of the Ancient. O, to się... O, Cassiopeia się wiadomo, świetnie skaluje, nie? Tak jak A D carry autoatakując potrzebuje lifestealu. Znaczy świetnie to działa. Tak na Cassiopei Will of the Ancient. A zresztą zobaczycie.
You're no fun.
Jeszcze daje wszystko. To akurat jest bardzo fajne teraz, bo daje jeszcze mana regen, cooldown reduction. Tego kilich już jest niepotrzebny, jak dla mnie. Można iść w to. Brakuje mi trochę golda, trochę mi smutno. No tak blisko. Tak blisko, tak daleko. Już tam biegnę niby.
I'm listening.
Nie. A, za późno tego. Chociaż i tak by ci zabiła ta pasywa pewnie.
Of course.
Cześć ziomeczki.
Przeżyłabym, gdybym się nie zatrzymała. Chciałam się zaśmiać.
Dobra. Nie złapiemy im. Ale zobaczcie, jak to pięknie działa. Pyk. Okej, jest blue buff, ja się przejdę na blue. No, mając tą wotę, nie, to praktycznie cały czas full H P i, i, i relay jeszcze dodatkowo. I ewentualnie Void Staff, nawet bez Rabadona mogłoby się obyć. To jest prześwietne. Cassiopeia to nadal mega fajny champ. Bardzo fajnie się tym gra.
Say please.
W sumie, a nie. Chciałem pokazać, jak wota dwadzieścia procent z P W A, dwanaście to nie jest tak dużo, nie? Ale dwadzieścia to... dwadzieścia już, już jest moc.
Tell me everything.
W sumie... Coś tutaj kombinuję. Ga, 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 ga. Ja chciałem wbić im na plecy. Lol, siema.
Make me go.
To takie trollololo.
X D.
You're no fun.
X D, trucizna O P. No, a teraz pyk, przejdziemy się w spellbumpować gdzieś.
Don't be coy.
O, tu jest, idzie piękna fala minionków. Zaraz zgarnę. Jakieś tam trzy czwarte H P będę miał, myślę.
Dawaj, misiu. Atakuj.
Feel my embrace.
Okej.
As you wish.
Może nie trafił.
No to jest klątwa.
Bigo. Ten Tibbers. O, padł. Ech, bezużyteczny Tibbers.
No i tak się junglujesz Cassiopeę.
Zawardujemy ich na śmierć.
What? Dobra, ja już tam lecę. Będę miał ulta.
You're no fun.
Nie wiem, próbujemy ich zawardować na śmierć. O, Mumu, what?
What the fuck, jaki hardkorowiec. Dobra, ale zaraz mnie się tutaj oberwie, więc ja się wolę wycofać.
Nie, to mi się oberwie.
Tak?
What? Wiedziałem, no.
No.
Nie lubię mani. Aj, prawie go zabiłem.
Ale elegancko. O, o, siemano.
O, siemano.
Don't be coy.
Dobranoc. O, ten Draven so close.
Ajajaj.
A tu jest Darek. Przybył Dałek. Nie ma Dałka.
Nie mam jak go złapać.
Tell me everything.
Lelo, ale biegnij po penta. To jest penta dla ciebie. Dobra, już nieważne. Nie będzie penty.
Nie no.
No było blisko, było blisko.
Don't make me go.
Zium, zium, zium. O! Siema.
Znowu by hejtowali teamu.
No, ale coś... Fuck, za dużo tych Will of the Ancient. E, takie pytanie. A, dobra, jakiś lag był, nieważne. I, I love League of Legends. Okej, i teraz ja tak myślę, że Wota, Void Staff, Rylai. I to ulepszyć. Idealnie. Mamy właśnie jakiś survey z Rylaika, mamy tą tarczę z ulepszenia, czyli Seraph's Embrace, coś tam, coś tam. To będzie eleganckie. Mamy trochę z maski, o, bo Cassiopeia potrzebuje być troszeczkę wytrzymała, nie? Ona musi tam wejść. O, a mając właśnie trochę tych hapeków, to jest po prostu wtedy dużo, dużo łatwiej. Dużo, dużo lepiej to wtedy działa jak dla mnie. No, ewentualnie jakieś tam abysale można składać.
You found
Ciągle się zastanawiam właśnie, co z tym kielichem, ale chyba nie jest taki jakiś... Kielich jest swoją drogą teraz bardzo strong itemem, nie? Jak dla mnie.
I'm listening.
Dlatego mam takie... T- tak czy siak wiadomo, że jest dobry, nie? Ale...
Taki starcik myślę, że jest równie dobry. Nawet może i lepszy. Bo Cassio ma jeszcze tą pasywkę, nie?
Eyes.
Ta pasywka jest świetna.
No i szczerze mam Cassio, grałem nią może z raz.
O, żałuję. Świetny czem.
A to chyba to przez tą metę trzeciego sezonu.
BOOM!
Pewnie.
I everything.
Wtedy wszyscy grali...
Gdzie, panie?
Grali asasynami, więc...
No.
O Cassio nawet nikt nie myślał.
No właśnie ona tak zniknęła.
Don't make me beg.
No szkoda w sumie, bo naprawdę Cassio jest superaśna.
Of course.
Bum, bum. W ogóle trzeba nią może w dżungli zacząć grać. No dżunglę to ona ma piękną. Może nie najlepsze ganki.
O! A i laga złapałem, what the fuck. Nie mogłem się ruszyć.
No ja też mam jakieś takie dzikie akcje.
Nieważne.
Tell me everything.
Bum, bum. Ojej.
Chciałem wywalić mu na japę Tibersa i nic z tego.
A. O! <laughs>
O,
Co się właśnie stało?
nie wiem. <laughs>
<laughs> Czy Lela obiła w ogóle kwadrę z grzybów? Bez sensu.
I O P.
No masz... Będziesz miała pętę? Nie, bo Darek się zultuje.
Jak się nie zabije.
Albo
A.
Nie, albo Lucian ci sksuje.
ci... Albo czarny ci skasuje. No ale to jest złodziej, no to on jest...
Czar czarny kradnie wszystko.
No on kradnie co popadnie. A co pan kradnie? A co w rączki wpadnie? Och. Lelo, lelo, lelo.
You found.
Chyba cię zauważyli.
Dwie kwadry pod rząd?
No... Byłaby pęta, bo teraz jest zwiększony ten czas. Czy nie jakiś czas temu Riot to tak jakoś tam zmienił, że jest dużo więcej czasu i faktycznie
I'm listening.
strasznie dużo. Swoją drogą jest blue buff, może się przejdę i wtedy bym proponował to zakończyć.
O, starczy dwadzieścia cztery minuty to tak optymalnie.
Don't be coy.
Hmm. Czy jest tu jakiś cwaniak? Zacznijmy od tego.
Aha.
O, jest Draven. O, Draven!
Jak kto mnie tu przyciągnął?
Siema.
Milion silence'ów, podrzutów, nie wiem.
Double kill. Teraz moja pora. No kwadrę, pentę, nie.
Nie, bo Kassadin ucieknie.
No Kassadin ucieka właśnie zawsze. Mech.
You're no fun.
Ja chyba zacznę w ogóle chyba więcej grać tą Cassiopeią. Teraz w tym sezonie.
Teraz można. Asasynów już za dużo nie zostało.
Save.
No, no bo to jest przyjemne, jak niektóre te asasyny superaśne dostały nerfy. Tam Kassadin dostaje nerfy. Przecież oni nawet nie byli straszni dla Cassio, no bo taki Z jest biedny. Jak dostanie taką Cassiopeię jak dla mnie. Czemu na mnie? What the fuck?
To akurat tak.
What the fuck? Dobra, wbijamy, dawajcie. Amumu! Chciałem tam zultować, nie, ale... Tak...
I'll take care of everything.
pięć, pięć, pięć.
Czy... Aha, bo Amumu to jest bardzo ofensywna postać i on w takich momentach używa ulta. Dobra, pięćdziesiąt dwa dziewiętnaście. Średniawo zbalansowana ta gra. Nie wiem, czy kurde to wstawić, ale co tam.
No zdarzają się i takie gry.
No, ale to jest klątwa tej mojej serii, po prostu impossible. Impossible. Wyskakują takie tłumoki. I albo wchodzą w grę, nie wiem, ale to jest dla mnie niesamowite, stary. Serio mnie zabił Ziggs, what the fuck?
Aha.
Dobra.
Dobra, ważne, że Luciana nafidowałem. Wystarczająco na linii.
Mhm. A może my po prostu dobrze gramy? Bo Lucian się sfidował ładnie tutaj. Lelo była na debili jakiś, okej.
Na dwóch.
Okay. Dwóch debili. Nasus i Dariusz także ich kontrowała i to na dwóch, nie? Jeszcze nie mieli joinera.
A Nasus jeden dwanaście.
Mm.
A oni większość killi ma Darek.
No Nasus...
Właściwie to prawie wszystkie.
Nasus nie jest zawodowcem, Ziggs też nie, Draven też nie, Kassadin też nie, Darek wszystko.
No jak nie? Draven, Draven Platyna jeden.
No.
Zapominajmy o tym.
Ja nie wiem, czy ci ludzie wszyscy tu kupują już te boosty, czy co? Znaczy nie wiem, bo wszyscy mówią jakieś ściemy, że ja tu nie gram na... Gram... Grają nie na swoich kontach niby, nie?
No. Nie.
Dobra, surrender, no dobra, także... Mm, widzimy się w następnym odcinku. Cassiopeia nawet nie ogląda wybuchu, bo stwierdziła, że żal. Na razie.